Drodzy uczniowie, ósmoklasiści, szanowni Państwo, przed Wami wybór szkoły ponadpodstawowej. Jako dyrektor V liceum imienia Stanisława Lema w Koszalinie serdecznie zapraszam do naszej szkoły. Ktoś by mógł zadać pytanie, dlaczego Piąte Liceum Ogólnokształcące? Bo to jest właśnie szkoła dla Ciebie. Szkoła, która dobrze przygotowuje do egzaminu maturalnego. Szkoła, która daje wszechstronny rozwój każdemu uczniowi. Pracuje tu wykwalifikowana kadra pedagogiczna, która indywidualnie potrafi dotrzeć do każdego ucznia. Wybór jest jeden. Piąte Liceum Ogólnokształcące. Życzę Wam powodzenia na sprawdzianie ósmoklasisty. I mam nadzieję, że spotkamy się 1 września. Czekamy na Ciebie.
Czy można łączyć naukę na wysokim poziomie z dobrą atmosferą sprzyjającą różnej kreatywności młodych ludzi? Czy można połączyć ludzi łaknących wiedzy konkretnej, logicznej, z pasjonatami sztuki, abstrakcji, tańca? Czy można uczyć nowocześnie, z zachowaniem najlepszych tradycji? Czy można wyjść poza mury szkoły, aby doświadczyć odkryć geograficznych, biologicznych eksperymentów czy międzynarodowej współpracy? Czy można zachować swój niepowtarzalny styl i osobowość, jednocześnie zachowując normy i reguły ustalone regulaminowo? To wszystko dzieje się w piątym liceum ogólnokształcącym imienia Stanisława Lema w Koszalinie. Jesteśmy szkołą, w której wykwalifikowana kadra według najnowocześniejszych standardów przygotuje Cię nie tylko do studiów, ale pomoże odkryć talenty i pasje. To miejsce, w którym ważna jest jedność przy zachowaniu indywidualności. To miejsce, które czeka na Ciebie. W opisie znajdziecie linki do filmów o każdym profilu w naszej szkole, a mianowicie biologiczno-chemiczny, humanistyczny, inżynierski, matematyczny, językowy oraz psychologiczny. Jedności doda Ci skrzydeł.